No dobra, wszystko spięte na pająka. Najpierw prąd. Nie wybuchło. Urządzenia dostały prąd, to już coś. Zapiąłem 4 kości, żeby sprawdzić wszystkie banki. No wiadomo, trzeba sprawdzić dual channel, czy działa i tak dalej. Zwykłe podstawowe chłodzenie intelowskie. Zasilanie jest, wentylator jest. No to nie sprawdzę niestety tych rzeczy dookoła, ale najważniejsze, żeby wstała, więc 3, 2, 1. Jakieś oznaki życia są. Zobaczymy. Czerwona lampka mi się nie podoba, ale gigabajty tak mają, że akurat tam się często świeci. Tarę. Pacjent chyba żyje nawet. Ładuje się Windows. Dysk jest włożony tam, pod radiator. Tam jest dysk SSD, czyli ten port jest sprawny, no to to już jest coś. No i jest obraz, czyli karta też działa. Przynajmniej hipotetycznie. Ok, jest system. No i tak, system wstał. Tak jak widać, mamy na procesorze 50 stopni. Strasznie hałasuje to chłodzenie boksowe, no ale grunt, że działa. Dysk wykryty, no co, no karta wykryta, czy nie wykryta? Jeszcze nie wykryta, bo pewnie nie ma sterowników. No ale jest obraz, więc to jest najważniejsze. Czyli co, można kupić używaną płytę za połowę ceny? Można, tylko trzeba mieć troszeczkę wiedzy i troszeczkę farta. I chyba nawet więcej tego farta niż wiedzy, bo pewnie też przeciętna osoba by nie kupiła płyty z wygiętym pinem, no ale biorąc pod uwagę, że takich płyt kupiłem i naprawiłem pewnie kilkadziesiąt już w swoim życiu, no to jestem w stanie ocenić ryzyko i w tym wypadku byłem pewny, że raczej na 99% uda się to ogarnąć. No i proszę bardzo. Z690 od Gigabyte'a za 200 zł. <laughs>